Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na nowym materiale na moim kanale YouTube. Kochani, dzisiaj wracamy z materiałami dotyczącymi airdropy. Tak, pod lupę bierzemy sobie Hamster Kombat. Hamster Kombat jest to aplikacja na Telegramie, taka jak niegdyś Not, która daje nam możliwość grania, zbierania punktów, zbierania takich wirtualnych monet, gdzie budujemy swoje konto, rozwijamy swoje konto i gramy pod potencjalnego airdropa właśnie na tej aplikacji. Jak to wygląda, jak tutaj działamy, co tutaj robimy, zaraz o tym wszystkim opowiem. Zainteresowałem się Homsterem, bo tak jak mówię, wcześniej był Not, który dał yy, nawet fajnie gdzieś tam zarobić um, ludziom i tak dalej. Tak więc yy, zdecydowałem się, że po prostu też ruszę tutaj z Notem, z Homsterem. E, Działam tutaj kilka, kilka, gdzieś tam kilka dobrych dni w tym momencie. Jak widzicie, konto się prezentuje następująco. Profit na godzinę milion czterysta pięćdziesiąt tysięcy. Nie jest to jakoś mega dużo, maksymalnie chyba gość ma trzy miliony dziewięćset tysięcy, tak więc jest to znacznie, znacznie więcej. Gramy tutaj pod potencjalnego airdropa, kochani. Pokazuję Wam to z tego względu, że nie ma tutaj żadnej inwestycji. Jakby nikt tutaj nic nie inwestuje. Oczywiście wszelakie aplikacje, korzystanie z tego typu rzeczy, oczywiście jest to, korzystamy, to, korzystamy z tego na własną odpowiedzialność, oczywiste to jest, prawda? No, ale tutaj nie ma żadnych zagrożeń, jeżeli chodzi o Telegram i tą aplikację. Tutaj po prostu budujemy swoje konto, rozwijamy swoje konto. Um, zakładka, jak widzicie, jesteśmy teraz zakładka Exchange, ja sobie dodałem Bybita, yy, zakładka Mine, tutaj sobie właśnie yy, rozwijamy pewne jakby sfery, yy, wcielamy się w rolę C E O, yy, rozwijamy pewne sfery, marketing, yy, Telegram, TikTok, tak, wszystkie tutaj jak widzicie są poziomy, level czternasty, czternasty, szesnasty, osiemnasty i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. My to sobie rozwijamy, budujemy sobie to, ulepszamy sobie to i dzięki temu mamy profit na godzinę, jakby dany profit na godzinę z, z każdego z tych, z tych, z każdej z tych po prostu opcji. I każda z tych opcji, każda z tych opcji daje nam odpowiedni profit na godzinę, prawda? No jak widzicie, tak to wygląda. No. Jeżeli dopiero zaczniecie tutaj, ważne, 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 ważna sprawa.
Dla początkujących, yy, dla nowych, o tak. Yy, link do tej aplikacji na Telegramie będzie w opisie filmu. Z tego względu, że jak wejdziecie z linku, to otrzymacie dodatkowe punkty, tutaj te monetki wirtualne, te dolarki wirtualne. Otrzymacie dodatkowe, yy, dodatkowe te monetki i dolarki wir-, wirtualne. Co jest bardzo, bardzo istotne moim zdaniem z tego względu, że po prostu, no nie oszukujmy się, zawsze coś na start to lepiej, ok? No, jak widzicie, ja mam teraz osiemdziesiąt dwa miliony sześćset sześćdziesiąt trzy tysiące tych monetek, ale ja ich nie zbieram, bo ja też tutaj, e, przeznaczam na zakup nowych rzeczy, żeby ten profit na godzinę był większy. Tak więc link do tego będzie w opisie. Korzystajcie z linku, e, żeby połączyć się z Telegramem, z tego względu, że po prostu, e, otrzymacie dodatkowy bonus na start. To jest ważne. E, ok, co dalej? E, istotna sprawa, jeżeli chodzi o Hamster, e, Kombat. Jeżeli chodzi o potencjalny, o airdrop, oczywiście ten airdrop będzie, bo tutaj nawet jest zakładka airdrop, tak? Nie wiem ile, nie wiemy ile. Nie wiemy naprawdę ile, jak to będzie wyglądało, czy to będzie pięć dolarów, czy to będzie dwadzieścia, czy to będzie dwieście, czy dwa tysiące. Wszystko pewnie zależy od tego, jakie będziesz miał zbudowa-, jak będziesz miał zbudowane konto, prawda? No, bo ludzi jest tutaj ogrom. Ludzi i projektów jest tutaj ogrom. Jaki będzie odbiór tego, tego airdropa również, tak? Bo też na pewno są ludzie, którzy mają sto ko-, sto tele-, sto telegramów czy dziesięć telegramów i klikają. E, bez sensu. Kilka można mieć, ale tam, ja tam na jednym działam, nie, nie robię nic więcej tutaj, bo, bo nie widzę, nie, jakby robić kolejne telegramy, klikać, mm, jakby nie widzę tego, nie? No, tak więc ja sobie tam na jednym tylko działam, na spokojnie na tym telegramie i, i jest okej, nie? No. E, zakładka Friends, tutaj macie, e, zapraszania, oczywiście do znajomych możecie zapraszać ludzi, e, macie swój link, to jest ważne też i jak dajecie komuś ten link, dostajecie pięć tysięcy punktów, ta osoba też dostaje pięć tysięcy punktów, także to jest super i po prostu jak ta osoba gdzieś tam rozwija swoje konto na Hamsterze, też otrzymujecie dodatkowe punkty. Zakładka Earn, tutaj macie, tutaj macie, e, swoje, um, no tutaj się łączycie, gdzieś tam do, dołączacie do Telegrama, y, followujecie na Twitterze, wybieracie giełdę, zapraszacie jakieś tam osoby, jeżeli chcecie, nie musicie oczywiście. I na przykład daily, daily reward, tutaj macie daily reward, codziennie odbieracie sobie punkciki, tak, każdego dnia, no i po prostu, po prostu otrzymujecie coiny na rozwój waszego konta, prawda? Jak widzicie, za dziesięć dni już mam pięć mi-, będę miał pięć milionów dodatkowych punktów. Także to jest ważne, żeby tutaj na bieżąco sobie to robić. Co jest, co jest jeszcze ważniejsze?
Równie ważne, może tak. Daily Combo. Daily Combo. Macie trzy opcje, codziennie się zmieniają. Macie trzy opcje, które trzeba kupić, aby po prostu, aby, aby po prostu tutaj, aby po prostu tutaj coś, aby po prostu zyskać pięć milionów, pięć milionów punktów. Trzy opcje. Ostatnio było, e, ostatnio były te opcje, no i następny dzień będą kolejne trzy jakieś inne losowe, prawdopodobnie losowe nie, opcje. I tu jest ważna też, ważna rzecz. Ja te opcje będę wysyłał na grupę telegramową. Jeżeli ktoś gdzieś tam działa, coś tam próbuje, robi, no to ja te opcje będę wysyłał na, będę wysyłał po prostu screena z tym, jakie w danym dniu, w tym akurat nie danym dniu są opcje do, do zakupu. Okej, co dalej? No bawimy się tym, tak? Bawimy się tym, jakby nie jest to coś, co pewnie będzie jakieś ogromne, ale bawimy się tym i zobaczymy, co z tego wyniknie. Daily Chipper również. Tutaj mamy, wpisujemy migowym, można powiedzieć, dane słowo, czyli na przykład, nie wiem jaki jest teraz, muszę zobaczyć, będę, będę patrzył i, i dam na grupę. E, na przykład załóżmy, no, wpisujecie sobie, jak klikniecie raz, bardzo szybko, nie przytrzymując, macie kropkę. Jak przytrzymacie dłużej, macie spację, tak? Macie ten, tą kreseczkę na dole. Tak więc pyk, kropka to jest raz, pyk. I czasem jest, że trzeba dać trzy kropki, to będzie jakieś tam słowo, czasem jest spacja, kropka, kropka, kolejne, kolejne słowo i tak dalej, nie? No. Tak więc y, zależy, co jest po prostu w danym dniu. Ja to też będę udostępniał na, na grupie. Ok. No tak pokrótce, nie? Jak wiecie albo nie wiecie, y, <laughs> Hamster tak się rozwija, że gdzieś tam jest, y, zdobył jakiś rekord Guinnessa w tym momencie. Więc jest to grube, nie? No, dlatego mówię, no, zważywszy na to, że jest tu tak ogrom ludzi, jakby nie nastawiam się, że tu będzie jakiś duży airdrop, tak? No, wątpię, żeby tak było, nie? Także, także bardziej, bardziej idę, idę o to, że, że to będzie, że to będzie, jak, jak będzie, to będą jakieś drobne, prawda? No, no ale co, zawsze można coś działać e, gdzieś tam delikatnie i, i się po prostu pobawić nawet w, z tym, nie? No. Dobra, to by było na tyle. Mm, działamy. Link do, te, do Homestera będzie w opisie bezpośrednio. Yy, W opisie bezpośrednio, jeżeli ktoś chce sobie po prostu klikać. A także też tam wrzucę link do grupy, gdzie będę wrzucał dzienne po prostu, jak to wygląda, dzienne, dzienne tematy, nie? No. Dzienne akcje. Dobra. Pozdrowionka, yy, trzymajcie się i zapraszam do lajkowania, komentowania, no i oczywiście subskrypcji kanału. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej.